Panie generale, komendant Regionalnego Centrum Informatyki Bydgoszcz, pułkownik Robert Stańczyk melduje kadrę i pracowników R C I na uroczystym apelu z okazji wręczenia sztandaru wojskowego.
Punktualnie o godzinie dziesiątej trzydzieści na Starym Rynku w Bydgoszczy, zgodnie z ceremoniałem wojskowym, komendant Regionalnego Centrum Informatyki Bydgoszcz, pułkownik Robert Stańczyk, złożył meldunek o gotowości do uroczystego apelu przedstawicielowi Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, dowódcy komponentu Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni, panu generałowi brygady Karolowi Molendzie. Na płycie Starego Rynku stanęły trzy pododdziały R C I Bydgoszcz: Kompania Honorowa Batalionu Dowodzenia Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych, Orkiestra Wojskowa z Bydgoszczy, pododdział klasy mundurowej z Zespołu Szkół Elektronicznych w Bydgoszczy oraz poczty sztandarowe Dowództwa Komponentu Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni, Regionalnego Centrum Informatyki Warszawa oraz Regionalnego Centrum Informatyki Gdynia, a także Straży Miejskiej w Bydgoszczy. Obecne były także poczty sztandarowe Zespołu Szkół Elektronicznych w Bydgoszczy oraz Zespołu Szkół Technicznych w Pile.
Czołem, żołnierze!
Poczet flagowy występuje w składzie: dowódca, starszy chorąży sztabowy Sebastian Marciniak, flagowy kapral Tomasz Sosnowski, asystujący starszy szeregowy Patryk Mikołajczyk.
Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, światom odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przyjdzie Wisłę, przyjdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jest zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.